Ja p***le, Evron u mnie też.
Serio?
Tak, wszedł do mnie.
Powiedz do niego tak, z pasturem!
Pasturem!
On nie słucha. No i jak my gramy, że Dawid jest tam na B?
Mid leży jeden.
Japa, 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 japa.
Pod A chyba gierka.
Jo.
Nie, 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 cave leży. Do cave'a, do cave'a wszedł jeden. Mid. Leży mid.
Paka zakręt.
Ta, ta, ta. I heaven. Daj go Mario, puchajcie. Dobrze, Mario.
Chciałem go zanurzować. Mógł wyjść rampę.
Paka macie na midzie, raz on on. Mógł wyjść.
O, od maina, od maina idzie.
Daję mu tapa.
No i k***a, zajebiście.
Doładowując z kodem MOSKITO automatycznie dołączasz do giveawaya na te piękne skiny. Powodzenia! Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
What the hell?
Marian, Marian, ogólnie, ogólnie nie ma takiej pozycji, co ty teraz grasz, nie?
Elna.
O tak ci powiem.
Dobra, już idę na B, k***a, nie prój się.
Nie, chcę wygrać ten mecz.
Dzięki Evron za suba, ja p***le, Evron mi zasubował jak coś.
Rampa wyszli, k***a, frajerzy. No kurwa!
Rampa, rampa, plantują. Leży.
Nice.
Mario!
Ja p***le, kurwa, ciacha. To ja chyba też mam ten murlok z tym dustem problem, wiesz?
Wchodzą.
Gasili, jazda.
Leży mi jeden. Leży dwóch. Reload.
Trzymam heaven, trzymam heaven.
Trzymaj, trzymaj.
Heaven low.
Heaven.
Trzymaj.
Rampa i heaven, rampa i heaven, rampa i heaven.
Cicho, cicho, wiem już.
Mario zostaje, idź, rotujcie B.
Ja zostawałem.
Mario leży.
Zamknij p***ę, kurwa.
Dawaj jeszcze heaven.
Zamknij, zamknij p***ę, kurwa.
Brawo, Mario, to jest motywacja. Ulicę dobrze znasz, bo na macie dobrze śmigasz.
Fajnie, że, faj, fajnie, że powiedziałeś ostatnio, że jakąś eskę mi wyślesz i nie wysłałeś, tak jak coś, dzięki.
A że Mercedesa zamówiłem ci nowego z salonu.
Po co ta gadka, po co ta gadka, każdy wie, że jesteś zarobiony, kurwa. Wszyscy mnie zaczęli piszą teraz, co kurwa, S K, co, bo S K od bungee, ja p***le, ale zajebiście.
Jarosz, Jarosz dwa dipsa.
Yy, palę daleko, Jaro.
Pierdolę. Abstrakcja typek, nie?
Smokuję.
Maria.
Ej.
Cave, cave, cave.
Czemu? B już
Mi tak radzi.
Mida mnie kroi! Burlo, co nie trzymasz jeszcze?
kurwa, ten rzeźnik nie potrafi kryć sajta, kurwa.
Odwróciłem się akurat. Nie P dziewięć miałem.
Ile procent oddaje Mario? Nic nie oddaje. Hej, wiesz co? Dobra, ale ty jesteś dobra i serio, ja już, ja już z sobą nie gram.
Ale o co ci chodzi?
Ty jesteś taką pod klipy pod TikTok, nie? Ty jesteś jeszcze gorszy niż Bandit.
Słucham?
Mhm.
Pokazać ci ile klipów jest, jak ty p***sz mnie jakieś kocopoły?
Nie, nie ma ani jednego.
A później <laughs> nie ma jednego.
Zawsze mówiłem, że mega bro, że mega bro. <laughs> Zawsze mówiłem me mega bro pozdro. P Z D R.
Właśnie różnica między, różnica między nami jest taka, że jak, jak, jak był jakiś shot, to ja cisnąłem bekę, coś z tą smyczką tego i na koniec powiedziałem, nie, no tak naprawdę dzinold jest mega w porządku, a u ciebie nigdy nie było takiego switcha, no nie? Do końca jechałeś, że coś złego w moją stronę.
Tak? Powiedz co na przykład.
I... Aj, nice try.
Powiedz na przykład co.
No teraz już się wspomnę, tego tyle było, ja już nie wiem.
A, no, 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 no.
Mam...
Ej, Murlok, daj mi A W P.
Nie, ja gram właśnie.
Zarzuć.
Nie no, nie graj.
Ja tu pokażę, jak tej k*** się gra. Ulfi, przerzuć. Dziękuję.
A pierdolę, kurwa, mać, ten się musi popisać, no.
Muszę tutaj snajper kozę odpalić.
Gdzie z tym stajesz?
Ja się gram, ja bym grał bardziej rodkę tego mida, żeby im pomóc na B, wiesz?
O, dobra.
Gdzie grasz?
Ty mi po prostu spokój, bo chcę w heaven wjechać, albo ty wieź ten heaven od razu.
Właśnie, właśnie nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Ale deep.
Dzinold, w co się wcelowujesz, powtarzam po raz czwarty.
O kurwa, nie Polaka. Ja pikuję. Biał mam. Fleszuję za boksa.
No, no nie dowiem się, bo się pewnie zmutował, mać.
Patrzę heaven.
Pierdolę.
Bo szanuję twoich widzów, wiesz? I nie chcę im przeszkadzać w transmisji.
Heaven! Ja odpuszczę.
No i chuj, wchodzi ci Majka, bo taki jest szanowany, nie wiadomo o co ci chodzi.
Nie, ja szanuję twoich widzów, kolega.
Ty bez pacety czujesz, nie?
Weź ktoś mnie złap, no złap mnie właśnie. Patrzę rampę.
O, już wychodzą, kurwa, na B.
Jeden basen jest.
Dobra, idę powalczyć coś, kurwa.
Mid. Okno cofnął.
B S leży.
Nice.
Tu, tu się gra.
Cio, cio, cio,
A coś zostają.
Dzinold ma taką pozycję, że k***a.
cio.
No, pozycja na kwadracie Bielanego.
Cio, cio.
A leży jeden. Jeszcze dwóch A.
Jeszcze dwóch A main.
No dawaj.
Gruba.
Nie żyję.
Szkoda.
Brawo.
Patrzę tą grubą.
Donat. Jeden na pewno.
Dobra, czyli dwóch.
Jarosz ma defa.
Heaven spalili, uwaga pod B.
Uwaga, raz, dwa.
Dobra, wyda...
A więcej.
Jebana.
Dajesz Mario. Aj.
Oj, Mida wyszedł po czasie, dobra tam.
Na chuj ja się znowu godziłem tego nexta.
Weź to sforfejtować? Nice.
Nice.
Aj. Dobra próba, dobra próba, bratan. Oczywiście, że Maria wina, macie rację.
Tam nie idę.
Mi się res spali, nie? U mnie na gierce.
U mnie też.
Ja p***, nie zagiera. To weźmie dziki.
O, też dali, fajnie.
Heaven.
Jeszcze jeden zakręt. No defaulcikiem też grają, nie?
Ale mida pojechaliśmy.
Ty, Dawid, jak ty się w ogóle nie słuchasz, to jest wszystko git?
Nie, jeszcze słucham właśnie, bo jestem posłusznym pieskiem.
A.
Ruff, ruff.
A, zawsze. Zawsze.
Przy tym ucelowałeś na plecy.
Zawsze i wszędzie.
Dam, dam, dam.
Golden State.
Typ Golden State gra zna tylko Karego i coś gada.
Daję smoke od razu.
Jadą,
Leży mid.
jadą już rampę. Paka jest.
Chodź, ja skakuję. Uważaj zakręt jeszcze nie.
No na to nie może być, nie? Pokaż.
Przeszli minimajka.
Leży cave.
Pomocy.
Brawo.
Ładnie, Marian, twoja runda. Weronika, ja nie mogę z kobietami iść na randkę. Ja mam kobietę. Weronika chce mnie puknąć.
Co ku...
No. No serio, O G, ona ma ponad czterdzieści miesięcy suba.
No i pisze, że chcecie puknąć?
Nie, pisze, że jeszcze trzysta czterdzieści k punktów i randka.
Podejrzany smoke, podejrzany flash.
Ja mam.
Wyjechali, stary.
O. No, no. No i dzika.
A i nie, no dobra, ta gra jest do p***.
Ja p***dolę, spalił się.
Chłop po głowie B. Dobra, muszę wycofać tą randkę.
Co? Przecież on dostał.
Zakręt jeden. Patrzę heaven.
O, co, zostawiam się.
No git.
To są debile, dwóch pod rampą, trzech pod rampą.
Ej, oni są w B S-ie, Marian. Okej.
Ładnie, Maria. Ładnie.
No bo ty nic nie robisz na tym, biegniesz, k***a, z diglem w smoka, wie gdzie się ustawić, potem ja ci nie chcę grać, to nie graj, k***a.
Jeszcze jeden smoku. C D.
dziesięć sekund rundy.
Trafię go? Nie. A w cave'ie drugi.
Simple life, guys, ale beka, k***a.
Let's go by siadło.
Co za k***a, dwadzieścia sekund rundy, dobra, nie żyję. Dobra, ja nie żyję.
Zakręt chyba.
Pod heaven podbiegają. <laughs> Przestraszę go. <laughs> Dobra, ja nie żyję. Rzezior sam na B pewnie wjeżdżają, uwaga. Jestem
B,
Gala leży.
pedofilem, jestem, jestem f, f frajerem.
rampa, rampa, rampa. Rampa, rampa, ram, rampa i dwóch w cave'ie.
Kurwa. Jestem f... Aj! Zajebałem.
Ja mam.
Okay. <laughs> Rampa.
Aha.
Rampa jeden. O k***a, kawę.
Nice cave.
Ja mam. Kawę na B S-ie. Plantuję pakę. Planting Bomben. Fünfzig. Masz defa.
Słyszę cię już.
Mam jakieś granaty?
Do prawej, do prawej
Nie mam nic.
No.
przy ścianie blisko, patrzcie to, patrzcie to, do, do prawej
Weź się jak masz, do lewej go nie masz.
Na pełnej wbiegałem szybciej.
blisko ściana, patrzcie to. Aha.
Naraz.
No widzieliście?
Nice.
Nice, Ulfik.
Widzieliście, jaki to jest mózg? Tylko mi się nie chce grać już po prostu.
sześćdziesiąt jeden frag, ja...
Masz, Marian.
Że ja tego nie widziałem wcześniej. Nie, rzeźbior wziął, dobra, bo on zawki na... Pa.
<laughs>
Dobra.
<laughs>
Dobra, co się dzieje, te...
Ej, a.
G N S z Brazersów, te łysy. <laughs> Dobra.
<laughs>
Odpuszczam mi
Dawaj, kurwa, linia.
Ej, ty się, ty...
Dajara, idę z nimi na B. Bo zaszyją im.
Ty się zrobiłeś gorszy niż Bandura, nie?
Jedź już, kurwa. Celuj się tam, dobrze, po swojemu.
E, pod mainem A W P.
Ajajajajajajaj, jeden po głowie.
No i
Tak. No chyba go mało. Cave.
Rampa.
I rampa jedna? I B, B, B.
leży donat. Gdzie jest?
Red Room.
Okej.
Red room, red room. Right now, Super Mario in the situation one versus four. We're gonna try to go to the Troll Swamp and one dead. We're gonna solve the second frag by Mario. It's only two left. It's only like fifteen seconds left, and Mario just took in the A W P, and right now he's gonna try to.
Simple Five Guysa nie dał rady.
Jak go boli dalej. Dobra. Sprawa jest taka, że raszuję ci cave'a, ja wam daję granaty. Daję wam smoka krótką na B i palaka długą. I w B coś się wpacie. A do cave'a rush.
Jeszcze raz mówię?
Do cave'a, do cave'a.
Do cave'a wszyscy. Do cave'a wszyscy.
Czwóreczkę do cave'a, no.
Nie wiem, czy się zmieszczę, wiesz, bo taki gruby jestem.
Uwaga.
Do B S-a wyskakujecie i potem long.
<laughs> Bo z Five Guysa.
Palaka dali.
Chłop jaki kompleks ma.
Jedź, jedź, uważaj, lewo, prawo.
Long.
Jedź, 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 jedź.
Daj, daj, daj. Wnęka leży.
Long leży.
Jadę w tego palaka.
E, Cave.
Krótka, krótka, krótka po głowie.
Nice, Jaro.
O to chodzi.
Po głowie.
Cave w plecy, info, info.
Dawaj.
Dobrze.
Dobra, ruszujemy B, druga runda, no trzeba szybko. Chodzisz, Mario, ale w heada musisz. Palę linię.
Nie ma nikogo.
Ulfik, paka masz. Uwaga w cave'ie.
O, plantuję. No jest tak bardzo zagrali.
Chyba A.
No staka.
Znaczy A, A, A.
Chyba od C T macie awanturę, wiecie?
Albo okno, albo okno. Tam dużo było.
Brawo, Jarosz.
Dziadek.
Hehe, hehe, he. Coś heady nie siadły, wiesz?
Basen czysty.
Możecie do Donata, możecie Donata i do A zamykać.
Do nata jedziemy, czy co?
Tak, tak zróbmy.
Od maina.
Macie smoka na C T też jezioro.
To jest smoka, co ta? Na busie. Bus leży, Broki leży.
Temple.
No i rzezior.
Nice.
Montuję.
Jest temple, temple, obity.
Temple.
Temple wchodzi, wchodzi, wchodzi już.
Temple leży.
Rej mnie wyjebał. Pedał.
Jeszcze jeden chyba.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Tak.
A B się.
Side.
Nie wiem.
Side temple.
Nie defują.
Chyba nie słyszałem.
Nie ma nic, możemy chodzić mi do. To idź niebieski po to, a my po to pójdziemy też.
Dobra.
Uważaj tam w mainie.
B dojechali w czterech.
Ta, ta, ta.
W trzech, w trzech B dojechali rampę.
Dobra, git.
Plantuję.
Od Heavena będą raczej.
Ta lecą.
Nice.
Super. Jeszcze jeden na pewno tam był.
Ja, eine super.
<laughs>
O, zupa, zupa.
Oh, super, bitte schön. Ja, bitte.
Uuu. Ejma, Ejma, cheater i mer cheater. Uuu, das stimmt.
Aj, aj, aj. No future for me.
Nicht.
Uważaj teraz rampy.
Panie, a zostałem spalony przez zawodników C T.
Polaka nie trafiłem.
Nie trafił. Nie wiem, czy rampa nie stoi.
Chodź, chodź. Ta, ta, to cofnij, masz pakę.
Cave.
O.
Przerzucam pakę.
Dobra, to chodź.
Uciekaj, uciekaj, dałem smoka. Wy...
Dobra.
Pomagam ci, Jezior. Leży raz. Chodźcie do, chodźcie do, chodźcie do.
Dobra.
Donat możecie mieć, ja trzymam rotkę.
Do lewej.
Ty, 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 ty.
Leży.
No jest, powinno być trzysta.
Trzy, trzy na jeden. Trzy na jeden.
Od mida nie widzę, nie?
No, z dwanaście smola dałem. Brawo.
O, od pleców, nice.
Smoke tam stoi.
Dobry flash.
Oślepił cię? Cave. Zabij golfik.
Cave, cave, cave. Leży. Ale jestem ciężki drewniak to był. Leży.
Nie lepiej ci z tego gloga, rzezior idzie.
Brawo.
No, trochę tam rozpętałem, co?
No, dałeś piekło.
Bo ja nie skumałem, że tam jest ziomek za smokiem, wiesz? I jeden, jeden mi wybiegł, a drugi wskakiwał mi na heaven.
Widzia, widziałem, widziałem, no.
Nie połączyłem kropek w odpowiednim momencie.
Nic, nic. Uwaga, skróty. A W P mają?
Awka, awka, awka Red Room, ta.
A mi króci jeden.
Wiedzieliście.
Tak.
Co ty robisz? Nie rób tak.
Chciał przejść, Jerzy, wiesz?
No to powiedz. Plecy jeden leży.
Mid leży.
Jeden as y, agresywnie gra. W mainie.
Ta gruba, gruba.
Ja dwóch z B zabiłem. Mam B zajęte.
Temple, A W P.
Pakę mają.
I e, side, i side, side, side i temple.
Tak.
Brawo, mordo.
Dzień.
Yeah, dude. All is good.
Ej, good.
O!
Gdzie?
Przy długiej, przy długiej, Violetta Villa miała dużo kotów i psów. E, długa.
O.
Leży.
O ile.
Leży mid. Heaven, k***wa mać.
Dwa i na.
Wiadomo jeszcze o jednym, czy tylko ten heaven?
Tak, C T, o C T, za boksem. O, dwóch, dwóch, dwóch.
Cicho, cicho, cicho.
Dwóch, Red Room i C T.
Red...
Jedna no.
E, ciu, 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 paka A.
Od y, co to ci tylko mogą przyjść jak coś.
Nie, tyle już, tyle już. Już mi się nie chce. Już słyszeliście, że się nie odzywałem.
No tak zachowujesz.
Mogą wejść od C T w bombę.
Brawo.
Jeden leży. Nice, panowie, super.
Nice one. Dobra, tyle, k***wa, jest czwarta trzydzieści.